Cztery, trzy, dwa, jeden. Będziemy tworzyć scenkę, będziemy wchodzić po kolei, stworzymy jakąś sytuację. Następnie po jednej osobie, jedna osoba będzie schodzić, aż wszystko będzie robiła jedna osoba. Proszę Państwa teraz o e, miejsce, sytuację, gdzie się dużo dzieje. Więcej.
Przedszkole!
Cyrk. P K P. Co tam było?
Przedszkole.
Przedszkole. P K P. Gdzie są małe dzieci? Niekoniecznie. P K P.
P K P.
Co robimy?
Nie, trzy, dwa, jeden. Trzy! Dwa!
Proszę pani, proszę pani, widziała pani może taką dużą panią z czerwonym kapeluszem, bo to była moja nauczycielka.
Co ja informacja?
Nie chce mi się żyć!
A ta pani to kto?
Nie widzisz po kapeluszu?
A to takie tam.
Szukałaś mnie.
Oj, proszę pani, ale my powinniśmy stąd pójść już.
Pani nogi podniesie.
Nie wiem, no.
Ale to mnie tak przyjemnie masuje. Te tory.
O, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czy pani sobie zdaje sprawę, że na peron szósty jest wstęp wzbroniony osobom z czerwonym kapeluszem?
Zakuj mnie w kajdany.
Właśnie to zrobię.
Wyprowadź.
Jak najbardziej. Pani ją mogła sprzątnąć wcześniej trochę. Czego pani zrobiła?
Ale proszę.
Co wyprawiacie z moją małżonką? Krystyna, znowu się kładziesz na podłogach?
Chciałam, żebyś był o mnie zazdrosny.
Krysiu, przecież wiesz, że cię kocham.
Dobra, mamy to. Państwo wybierają, która z nas może po getach będzie najłatwiej. Które giety mają siąść?
Trzy,
Trzy, dwa, jeden!
Proszę pani! Proszę pani, pani widziała gdzieś moją nauczycielkę taką w czerwonym kapeluszu?
A co ja informacja?
No, tak myślałam.
Chcę skończyć już ze swoim życiem.
Dlaczego pani chce skończyć życie? Proszę pani!
Dobrze, że mnie kojarzysz po czerwonym kapeluszu.
Pani podniesie te nogi.
Ale tu jest tak miękko.
Witam serdecznie. Peron szósty. Pani nie widzi osobą w czerwonym kapeluszu wstęp wzbroniony.
Zakuj mnie.
Tak zrobię. A pani nie widziała wcześniej? Proszę pani, pani.
Co pan wyprawia z moją żoną? Krystyna, znowu się kładziesz na podłogi. Żeby zwrócić na siebie uwagę.
No tak.
Chciałam, żebyś był o mnie zazdrosny.
Panie, przecież wiesz, że cię kocham.
Dobra.
Chodzę!
Yy.
Kto ma zejść? Jeden, dwa, trzy, cztery.
Jeden! Jeden! Jeden!
Jeden było, jeden było, jeden było, słyszałem, dobra.
Przepraszam, szukam pani w czerwonym kapeluszu.
Ja to tylko sprzątam, no.
Ach, nie chce mi się żyć. Nie.
Co pani tu robi? Jaki czerwony kapelusz?
Nie poznajesz po kapeluszu.
Dzień dobry, tutaj ochrona kolei, tutaj nie wolno w czerwonych kapeluszach urzędować, więc pani momentalnie stąd musi, proszę, na peron szósty oddelegować.
A to szósty jest? Proszę mnie zakuć w kajdanki.
Madamo, co ty tu robisz?
Ojejuś, to ty. Chciałam, chciałam, żebyś był o mnie trochę zazdrosny.
Która z dziewczyn? Jeden, dwa, trzy.
Dwa!
Dwa, dobra.
Wie pani, gdzie jest pani z czerwonym kapeluszem? Iść! Nie chce mi się żyć!
Jakby już ten pociąg przyjechał. One się zawsze spóźniają. A, co pani jest? Um...
Tak, to ja z tym czerwonym kapeluszem. A dobrze, że mnie poznałeś, dziecino.
Oh boy.
Co pani tu robi? Proszę stąd wyjść, tu nie można tak. Przecież, no wie pan, ja pani no nią zakuję.
Krystyna? Co ty wyprawiasz? Znowu się na podłodze kładziesz, cholero jedna? Zakuję panią!
Jagoda czy Kasia?
Jeden!
Która wychodzi, Kasia czy Jagoda?
Proszę panią,
Ja szukam takiej pani w czerwonym kapeluszu.
Przejedź mnie! Nie chce mi się żyć. Co, pa, co pani tu robi? Rozpoznałeś mnie po czerwonym kapeluszu. Wie pani, że tu nie można stać? Leżeć.
Co ty tu robisz, kobieto?
Chciałam, żebyś był mnie choć trochę zazdrosny.
Dobrze, krótkie podsumowanie, Jesiotr.
Ach, ten kapelusz czerwony.
Czerwony kapelusz, czerwony.
Znaczy tak, no, no wszystkie dziewczyny były wspaniałe, ale po prostu ta w tym czerwonym kapeluszu to wymywa, no. To trzeba to powiedzieć.
Aż chce się powiedzieć, ten pociąg jakby tak przyjechał.
Była sugestia społeczności, żeby przyjechał, prawda? Ale ktoś powiedział, że jeszcze się spóźniają zawsze, prawda?
Jak ona gratulacje, w zasadzie to wszystkie scenki mogły sama odegrać.
Wspaniały, innowacyjny pomysł Jesiotry.
Na pewno podbierzemy.
No. I Nie za tydzień.
Ale nie za tydzień.
Papier toaletowy rewelacyjny, użycie to tak prosta rzecz, prawda, a cieszy.
Tak.
Nie tylko papier toaletowy służy do...
Wcierania rąk.
Prawda, szapoba i no, całuję rączki, całuję rączki, naprawdę.
Męskie role, żeńskie, odwrotnie.
Gender taki po prostu kipiał, że normalnie szok, nie? Boskie, to było świetne.
Dzięki. Głosowanie. Trzy punkt dla Jesiotrów. Trzy dla wymywanych. Moje sprawne uszy mówią mi, że było dokładnie tyle samo oklasków, czyli po punkcie dla Jesiotra i dla wymywanych. Ostatnia kategoria.